Cześć, to Ania ze Szkoły Księgowości, a dzisiaj powiemy, jakie są nowe zasady P I T-u kasowego od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Zacznijmy od tego, kogo, a, dotyczy P I T kasowy, czyli kto może wybrać P I T kasowy. Mogą wybrać tylko ci, którzy prowadzą jednoosobową działalność gospodarczą, czyli jeśli prowadzimy spółkę cywilną, jawną czy partnerską, to już P I T kasowy nie może zostać przez nas wybrany. Ale jednocześnie nie ma znaczenia, można powiedzieć, czy jesteśmy opodatkowani według skali, podatkiem liniowym, I P boxem czy ryczałtem, bo żadna z tych form nie wyklucza rozliczenia, e, podatku dochodowego metodą kasową. Jeśli chodzi o warunki, jakie musimy spełniać, to albo jest to pierwszy rok prowadzenia przez nas działalności gospodarczej, lub jeśli już, e, prowadzimy kolejny rok działalność gospodarczą, to wówczas nie możemy przekroczyć limitu dwóch milionów złotych i to ten limit został podniesiony od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Do tego limitu nie wliczamy natomiast przychodów na przykład ze spółki cywilnej, jawnej czy partnerskiej, ponieważ P I T kasowy jest stosowany wyłącznie do jednoosobowej działalności gospodarczej, czyli te pozostałe, można powiedzieć, formy, gdybyśmy mieli i J D G, i spółkę cywilną, to liczymy tylko przychody z J D G. Wybierając P I T kasowy, musimy zgłosić to do Urzędu Skarbowego do dwudziestego lutego danego roku podatkowego lub jeśli rozpoczynamy działalność gospodarczą, to do dwudziestego dnia miesiąca następującego po miesiącu, w którym rozpoczęliśmy tą działalność gospodarczą. Ale uwaga, to oświadczenie działa również na kolejne lata, czyli jeśli w kolejnym roku chcemy zrezygnować, to nie możemy zapomnieć, że musimy zgłosić tą rezygnację również do dwudziestego lutego. Jeśli chodzi o zasady rozliczania przychodów i kosztów w P I T kasowym, zacznijmy od przychodów. Generalnie rozpoznajemy przychód w dacie otrzymania całej lub częściowej należności, a to oznacza, że jak dostaniemy zaliczkę, zadatek, to również powstaje nam przychód do opodatkowania, ale jednocześnie przychód powstaje nie później niż z upływem dwóch lat, licząc od daty wystawienia lub w momencie, gdy likwidujemy działalność gospodarczą. Czyli nawet jeśli nie dostaniemy, e, tej należności, upłynie dwa lata albo likwidujemy działalność gospodarczą, to musimy wy-, wykazać przychód do opodatkowania. Nie wszystkich jednak transakcji dotyczy P I T kasowy, ponieważ jeśli mamy t-, transakcje, które są B dwa C, to one nie objęte są P I T-em kasowym, tylko rozliczane według zasad ogólnych. E, P I T kasowy dotyczy wyłącznie tra-, e, transakcji B dwa B udokumentowanych fakturami wystawionymi w terminie Nie dotyczy transakcji z podmiotami powiązanymi. Tutaj będzie dla nas istotny wpływ od pięciu procent udziałów. Nie dotyczy transakcji z rajami podatkowymi, ani także przychodów ze sprzedaży środków trwałych czy wartości niematerialnych i prawnych. Dla tych transakcji stosujemy zasady ogólne rozpoznania daty przychodu podatkowego. Jeśli my wybierzemy P I T kasowy, to dla naszego kupującego właściwie się nic nie zmienia. Czyli to nie działa, że on będzie mógł odliczyć to dopiero jak nam zapłaci. On stosuje zasady, można powiedzieć, ogólne, chyba że również wybrał P I T kasowy. Jeśli chodzi o koszty, to również rozpatrujemy je kasowo, czyli musimy zapłacić za dany koszt, żeby rozpoznać koszt podatkowy. Ale jeśli zapłacimy przed otrzymaniem faktury, to i tak nie odliczymy go wcześniej niż w dacie otrzymania faktury. Jeśli chodzi natomiast o odpisy amortyzacyjne, tu jakby nie stosujemy tej zasady kasowej, tylko standardowo rozliczamy, e, do okresu, którego ten odpis amortyzacyjny dotyczy. Wybierając P I T kasowy, musimy też prowadzić odpowiednią ewidencję, z której musi wynikać, jakie dokumenty objęte są tutaj rozliczeniem kasowym, jaka jest data wystawienia, data zapłaty tego dokumentu, no tak, żeby prawidłowo obliczyć podstawę opodatkowania w zakresie, e, podatku dochodowego P I T. Jeśli chodzi o P I T kasowy w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, to tyle. Zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, aby nie przegapić żadnej mikrolekcji w zakresie podatków czy księgowości. Do zobaczenia!